Witajcie serdecznie w odsłonie naszego kanału. Jak zwykle bawimy się w zdrapkowanie. Dziś przychodzimy do Was ze zdrapką e, Krzyżówka X L. E, zainwestowaliśmy w całą paczkę dwieście pięćdziesiąt złotych w pięćdziesiąt zdrapek. Każda ze zdrapek jest po pięć złotych. Jak wszyscy liczyliśmy na jakąś fajną wygraną, drapaliśmy cztery i pół godziny. Wyobrażacie sobie? cztery i pół godziny, pięćdziesiąt zdrapek. Już te literki to nam się chyba w oczach troiły, ale nie poddawaliśmy się. Z każdą zdrapką liczyliśmy na większą wygraną. Jednak z pięćdziesięciu zdrapek, zaraz Wam powiem ile dokładnie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta. Tylko te dwanaście zdrapek było szczęśliwych. I nie wyobrażacie sobie, ale z całej paczki pięćdziesięciu zdrapek liczyliśmy, że przynajmniej będziemy mieli e, dobre dwie i pół stówy. A nasze wygrane to były pięć, o, żeby nie, pięć, piętnaście, piętnaście, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, piątka, kolejna piątka, jeszcze jedna piątka i kolejna piątka. I tak jak wszystko zsumujemy, na pięćdziesiąt zdrapek, na które wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych, drapaliśmy cztery i pół godziny, wydrapaliśmy niewyobrażalną kwotę stu pięciu złotych. Ale nie poddajemy się. Kupimy kolejne zdrapki, dalej będziemy nakrywać, dalej Wam będziemy pokazywać nasze podboje. Jeżeli nasz filmik Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękujemy za uwagę. Do następnego razu. Cześć.